Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem naszym bohaterem będzie Bartłomiej Nowodworski, rycerz, który zapisał się w historii jako ten, który pozwolił zdobyć Smoleńsk w pierwszej połowie siedemnastego wieku. Bartłomiej Nowodworski urodził się w niewielkiej miejscowości Nowy Dwór w powiecie tucholskim. Dzisiaj ta miejscowość leży mniej więcej pomiędzy Tucholą a Chojnicami. Jego rodzina pieczętowała się herbem Nałęcz. W młodym wieku Bartłomiej Nowodworski został osierocony, stracił rodziców i musiał uczyć się najpierw w Tucholi, a później zdobywał wiedzę, przede wszystkim wiedzę rycerską, szlachecką na dworze księcia Michała Zasławskiego na Ukrainie. To wówczas tak naprawdę rozpoczyna się jego przygoda z rycerstwem oraz ze służbą wojskową i pierwszą swoją służbę wojskową pełnił przy boku króla Stefana Batorego. Niestety musiał opuścić Rzeczpospolitą. Za bójkę z dworzaninem króla Biedrzyckim musiał uchodzić z kraju. E, ukrywał się, przebywał na dworze francuskiego króla Henryka trzeciego, czyli Henryka Walezego, również przez krótki okres czasu króla Polski. To właśnie na dworze Henryka Walezego podjął decyzję, że będzie walczył z niewiernymi, czyli wziął udział w wojnach religijnych. Pod koniec szesnastego stulecia udał się na Maltę i tam właśnie zapisał się, w cudzysłowie możemy tak powiedzieć, do walk z Turkami. I za walkę z Turkami otrzymał jedno z najwyższych odznaczeń francuskich oraz maltańskich. Bartłomiej Nowodworski wstąpił właśnie, będąc na Malcie, do zakonu kawalerów maltańskich, czyli do zakonu Joanitów, i właśnie z tym zakonem uczestniczył w wojnach religijnych. Między innymi walczył w Tunezji, na wyspie Patras, a w tysiąc sześćset trzecim roku wziął udział w bitwie pod Lepanto, gdzie został ranny. Dwa lata później przyjął śluby w zakonie kawalerów maltańskich. Po kilku latach nasz bohater wraca do ojczyzny. W naszym materiale zdigitalizowaliśmy zdjęcie przedstawiające Bartłomieja Nowodworskiego właśnie w stroju Joanitów, w stroju maltańskim.
Bartłomiej Nowodworski wraca do Rzeczpospolitej w tysiąc sześćset siódmym roku. I tak naprawdę, mimo tego, że nie posiadał wykształcenia, zdawał sobie sprawę, że e, oświata, wykształcenie jest bardzo ważne dla polskiego młodego szlachcica. I majątek, który wówczas zgromadził, przeznaczył na rozwój oświaty. W tysiąc sześćset siedemnastym roku zapisał Akademii Krakowskiej aż osiem tysięcy złotych. Była to spora suma. Dzięki tej sumie mógł e, skierować do Krakowa, do Akademii Krakowskiej kilku mieszkańców powiatu tucholskiego, powiatu, z którego się wywodził. Wiemy, że jednym z pierwszych studentów, stypendystów właśnie naszego bohatera był niejaki Tilicius, określany jako Tilicio Ostatni. Kilka lat później, w tysiąc sześćset dziewiętnastym roku, Nowodworski ustanowił kolejne stypendium, kolejną fundację i przeznaczył kolejne trzy tysiące złotych na utrzymanie właśnie e, kolejnych studentów w Krakowie. Ale nasz bohater to przede wszystkim rycerz, który walczy na wojnach z Moskwą i to właśnie dzięki niemu polski król Zygmunt trzeci Waza w tysiąc sześćset jedenastym roku zdobywa Smoleńsk. Smoleńsk był określany jako okno, które pozwalało wkroczyć do Moskwy. O sukcesach naszego bohatera wiemy dzięki między innymi wielu relacjom hetmana Żółkiewskiego, czy również kolejnym historykom. E, nasz bohater, mimo sędziwego wieku, dalej kontynuował służbę na dworze królewskim i za służbę Zygmunt trzeci Waza e, nagrodził go złotym łańcuchem, mieczem i dobrami ziemskimi. E, to wszystko pozwoliło właśnie naszemu bohaterowi wspierać e, studentów pochodzących z Tucholi. Nasz bohater wziął udział również w kolejnych wyprawach przeciwko Moskwie, które prowadził syn króla, czyli Władysław czwarty Waza, późniejszy król Polski. Pod koniec swojego życia Bartłomiej Nowodworski został komandorem maltańskim, czyli był takim zarządcą Joanitów na terenie Rzeczpospolitej. Zmarł w tysiąc sześćset dwudziestym piątym roku w Warszawie. Dzisiaj Bartłomiej Nowodworski jest patronem Liceum Ogólnokształcącego w Krakowie oraz Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Tucholi. W ramach naszego cyklu Bohaterowie Historii przedstawiamy historię mieszkańców naszego regionu, którzy zapisali się w historii. Pokazujemy rycerzy, pokazujemy monarchów, pokazujemy osoby duchowne, żołnierzy. Zachęcam do oglądania cyklu Bohaterowie Historii.